Tak wygląda życie w Surinamie, więcej kobiet. Witajcie wszyscy i serdecznie zapraszamy na nasz kanał. W dzisiejszym filmie omówimy fascynujący i bardzo istotny temat. Tak wygląda życie w Surinamie, więcej kobiet. Dowiemy się, jak kobiety surinamskie zmieniają swój kraj, kwestionując stereotypy i przejmując przywództwo w różnych dziedzinach, takich jak przedsiębiorczość, polityka i kultura. Dołącz do nas w tej podróży, aby poznać ich inspirujące historie oraz wpływ, jaki mają na społeczeństwo. Nie przegap tego. Polub, subskrybuj i podziel się. Surinam, mały kraj położony na północno-wschodnim wybrzeżu Ameryki Południowej, jest znany z bogatej różnorodności kulturowej i etnicznej, a także z imponującej bioróżnorodności. Jednak jednym z mniej odkrywanych aspektów tego kraju jest kluczowa rola, jaką kobiety odgrywają w społeczeństwie surinamskim. W miarę jak świat zmierza ku większej równości płci, Surinam nie zostaje w tyle. W tym filmie przyjrzymy się, jak kobiety surinamskie przejmują inicjatywę w różnych dziedzinach, od gospodarki po politykę, kulturę i edukację. Surinam to tygiel kultur, z populacją składającą się z potomków rdzennych mieszkańców, Afrykanów, Hindusów, Jawajczyków i Europejczyków. Kraj ten prezentuje bogatą mieszankę tradycji i zwyczajów. Kolonialna historia Surinamu pozostawiła głęboki ślad w jego strukturze społecznej i gospodarczej. Przez wieki kobiety odgrywały fundamentalną rolę w swoich społecznościach, choć często były pomijane w narracjach historycznych. Na przestrzeni lat kobiety surinamskie zmagały się z licznymi wyzwaniami, od nierówności płci po przemoc domową. Jednak w ostatnich latach zaczęły podnosić swoje głosy i walczyć o swoje prawa, stając się agentkami zmiany w swoich społecznościach. Jedną z najważniejszych zmian w Surinamie jest rosnący udział kobiet w sferze gospodarczej. Zgodnie z danymi, kobiety stanowią około pięćdziesiąt procent siły roboczej w kraju. Ich reprezentacja na stanowiskach kierowniczych i w przedsiębiorczości była jednak historycznie niska. W ostatnich latach zauważalny jest wzrost liczby kobiet przedsiębiorczyń. Wiele z nich postanowiło założyć własne firmy w takich branżach jak gastronomia, moda czy rzemiosło. Te przedsiębiorczynie nie tylko przyczyniają się do gospodarki lokalnej, ale także inspirują inne kobiety do podjęcia podobnych działań. Jeden z wyróżniających się przykładów to Marioline, młoda przedsiębiorczyni, która założyła firmę produkującą produkty organiczne. Dzięki swojemu biznesowi nie tylko udało jej się zapewnić dochody dla swojej rodziny, ale także stworzyła miejsca pracy dla innych kobiet w swojej społeczności. Marioline dzieli się swoimi doświadczeniami w warsztatach i seminariach, zachęcając inne kobiety do podjęcia inicjatywy i zostania przedsiębiorczyniami. Oprócz przedsiębiorczości, kobiety surinamskie coraz częściej zajmują stanowiska kierownicze w firmach i organizacjach. Pomimo napotkanych trudności, wiele z nich udowodniło swoją zdolność do zarządzania zespołami i podejmowania strategicznych decyzji.
Ta zmiana jest kluczowa dla gospodarki kraju, ponieważ udowodniono, że różnorodność płci w kierownictwie biznesowym prowadzi do większej innowacyjności i lepszych wyników finansowych. Polityka to kolejna dziedzina, w której kobiety surinamskie zaczynają zaznaczać swoją obecność. Przez całą historię kraju kobiety były niedostatecznie reprezentowane na stanowiskach politycznych. Jednak w ostatnich wyborach zauważono wzrost liczby kandydatek i wybranych kobiet. Jedną z emblematycznych postaci jest burmistrzyni Paramaribo, stolicy Surinamu. Jej wybór stanowił kamień milowy w polityce lokalnej i stał się inspiracją dla wielu młodych kobiet, które aspirują do zaangażowania się w politykę. Burmistrzyni wdrożyła polityki skoncentrowane na równości płci i pracowała nad wzmocnieniem roli kobiet w swojej społeczności. Ponadto różne organizacje pozarządowe pracują ciężko, aby promować udział kobiet w polityce. Poprzez programy szkoleniowe i uświadamiające te organizacje starają się wzmocnić pozycję kobiet, aby startowały w wyborach i aktywnie uczestniczyły w podejmowaniu decyzji. Edukacja jest kluczowym czynnikiem w procesie wzmacniania pozycji kobiet w Surinamie. Na przestrzeni lat udało się znacznie poprawić wskaźnik alfabetyzacji wśród kobiet. Dziewczęta surinamskie mają dostęp do edukacji podstawowej i średniej, co daje im narzędzia do rozwoju osobistego i zawodowego. Niemniej jednak wciąż istnieją wyzwania. Choć dziewczęta uczęszczają do szkół w równym stopniu co chłopcy, wskaźniki porzucania szkoły są wyższe wśród nastoletnich dziewcząt. Czynniki takie jak wczesne małżeństwo i obowiązki rodzinne często przerywają ich edukację. Aby zaradzić tej sytuacji, wprowadzono różne inicjatywy mające na celu utrzymanie dziewcząt w szkole. Wdrażane są programy mentoringowe i stypendialne, które wspierają nastoletnie dziewczęta i motywują je do kontynuowania nauki. Inicjatywy te nie tylko pomagają młodym dziewczynom indywidualnie, ale także przyczyniają się do rozwoju społecznego i gospodarczego kraju. Kultura odgrywa fundamentalną rolę w tym, jak postrzegane są kobiety w Surinamie. Poprzez sztukę, muzykę i kino kobiety zaczynają opowiadać swoje własne historie i kwestionować tradycyjne stereotypy. Artystki, takie jak surinamskie piosenkarki i pisarki, wykorzystują swoje platformy, aby poruszać takie tematy jak równość płci i przemoc wobec kobiet. Media również zaczynają odzwierciedlać tę rzeczywistość. Choć nadal jest wiele do zrobienia, w telewizji i kinie surinamskim widać coraz więcej pozytywnych przedstawień kobiet. Jest to kluczowe, aby zmienić społeczne postrzeganie roli kobiet i promować wzorce do naśladowania dla przyszłych pokoleń. Jeśli podoba Ci się ta podróż po życiu w Surinamie i chcesz dowiedzieć się więcej o kluczowej roli, jaką kobiety odgrywają w transformacji tego kraju, upewnij się, że polubisz ten film i go udostępnisz. Twoje wsparcie pomaga nam w dalszym tworzeniu treści, które inspirują i edukują. Napisz w komentarzach, która historia najbardziej Cię poruszyła. I nie zapomnij zasubskrybować, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów o równie fascynujących tematach. Kontynuujmy wspólne odkrywanie. Mimo postępów, które osiągnęły kobiety surinamskie, nadal stają one przed licznymi wyzwaniami.
Przemoc ze względu na płeć wciąż jest poważnym problemem w kraju. Wiele kobiet doświadcza przemocy fizycznej i emocjonalnej w swoich domach i często brakuje im niezbędnego wsparcia, aby opuścić tę sytuację. Organizacje feministyczne pracują niestrudzenie, aby walczyć z tym problemem. Poprzez kampanie uświadamiające i usługi wsparcia dla ofiar starają się stworzyć bezpieczniejsze środowisko dla kobiet. Niemniej jednak konieczne jest wspólne działanie rządu i społeczeństwa obywatelskiego, aby wyeliminować ten problem. Dodatkowo wciąż istnieją nierówności płacowe między mężczyznami a kobietami na rynku pracy. Choć kobiety coraz częściej wchodzą na rynek pracy, wiele z nich nadal zarabia mniej niż ich męscy koledzy za wykonanie podobnej pracy. Aby rozwiązać tę sytuację, niezbędne jest wprowadzenie polityk pracowniczych, które promują równość wynagrodzeń i chronią prawa pracownicze kobiet. Przyszłość Surinamu w dużej mierze zależeć będzie od dalszego wzmacniania pozycji kobiet. W miarę jak coraz więcej kobiet obejmuje stanowiska przywódcze i aktywnie uczestniczy we wszystkich aspektach społeczeństwa, oczekuje się, że Surinam pójdzie w kierunku większej równości płci. Ważne jest, aby zarówno rząd, jak i społeczeństwo obywatelskie kontynuowały wspieranie inicjatyw promujących prawa kobiet. Obejmuje to zapewnienie dostępu do edukacji wysokiej jakości, wspieranie przedsiębiorczości kobiet oraz tworzenie bezpiecznego środowiska, w którym wszystkie kobiety mogą żyć bez obawy przed przemocą. Współpraca między mężczyznami a kobietami również będzie kluczowa, aby osiągnąć znaczące zmiany. Zaangażowanie mężczyzn jako sojuszników w walce o równość płci może pomóc w obaleniu szkodliwych stereotypów i promowaniu kultury wzajemnego szacunku. Życie w Surinamie przechodzi znaczną transformację dzięki coraz większej roli, jaką kobiety odgrywają w różnych dziedzinach. Od przedsiębiorczości po politykę, poprzez edukację i kulturę, te kobiety kwestionują tradycyjne normy i otwierają drogi do bardziej równościowego przyszłości. W miarę jak Surinam zbliża się do większej równości płci, ważne jest, aby nadal wspierać kobiety w ich walce o swoje prawa. Historia tego kraju jest na nowo pisana przez te odważne kobiety, które odmawiają milczenia i które są gotowe budować lepszą przyszłość dla siebie i dla nadchodzących pokoleń. Ta zmiana nie tylko odzwierciedla społeczną ewolucję kraju, ale także stanowi krok ku równości płci i wzmocnieniu pozycji kobiet. W miarę jak kobiety surinamskie aktywnie angażują się w przedsiębiorczość, politykę, edukację i kulturę, kwestionują tradycyjne normy, które historycznie ograniczały ich udział i uznanie. W dziedzinie przedsiębiorczości coraz więcej kobiet obejmuje role przywódcze i zakłada swoje własne firmy. Zjawisko to nie tylko przyczynia się do rozwoju gospodarczego kraju, ale także stanowi potężny przykład dla innych kobiet. Poprzez przedsiębiorczość te kobiety udowadniają, że mogą być niezależne finansowo i podejmować decyzje, które mają pozytywny wpływ na ich społeczności. Inicjatywy przedsiębiorcze prowadzone przez kobiety dywersyfikują gospodarkę Surinamu, promując lokalne produkty i innowacyjne usługi, które korzystają z całego społeczeństwa.
Ponadto dostęp do szkoleń i finansowania był kluczowy, aby wspierać tę zmianę, umożliwiając kobietom rozwijanie umiejętności i zasobów niezbędnych do odniesienia sukcesu w biznesie. W dziedzinie polityki udział kobiet zaczyna zyskiwać na znaczeniu. Choć nadal istnieją wyzwania w zakresie sprawiedliwej reprezentacji w przestrzeniach decyzyjnych, coraz więcej kobiet zajmuje stanowiska publiczne i aktywnie uczestniczy w procesach politycznych. Zwiększenie reprezentacji kobiet jest kluczowe, aby polityki publiczne odzwierciedlały potrzeby i interesy całej ludności. Liderki polityczne Surinamu opowiadają się za ważnymi kwestiami takimi jak edukacja, zdrowie i prawa człowieka, przyczyniając się do bardziej inkluzywnej agendy, która ma na celu poprawę jakości życia wszystkich obywateli. Edukacja to kolejna dziedzina, w której kobiety poczyniły znaczne postępy. W miarę jak zwiększa się dostęp do edukacji dla dziewcząt i młodych kobiet, widać pozytywną zmianę w postrzeganiu roli kobiet w społeczeństwie. I tym sposobem kończymy naszą podróż po życiu w Surinamie i niezwykłym wpływie kobiet na społeczeństwo. Mamy nadzieję, że te historie były dla Ciebie tak inspirujące jak dla nas. Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij dać lajka i podzielić się nim ze swoimi przyjaciółmi, aby więcej osób poznało te wartościowe doświadczenia. Chcielibyśmy również poznać Twoją opinię, więc zostaw komentarz, mówiąc nam, która część była dla Ciebie najciekawsza. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi filmami. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia następnym razem.